Witam serdecznie. Dzisiaj dosyć ładna pogoda. Troszkę wieje. Słoneczko świeci, także energia z dwóch źródeł płynie. I zobaczcie, no tak prędkość wiatru sześć do siedmiu metrów na sekundę. I tutaj mamy właśnie taką produkcję na tym falowniku, na tym kontrolerze ładowania. Na porywach do pięćset watów w piku, że tak powiem, i no, nie najgorzej. No, chciałem pokazać, jak to działa. Auć. E, przy słabych wiatrach no ciężko jest ustawić ten falownik, żeby fajnie generował. No muszą być, musi być dosyć silny wiatr. E, jedyna zaleta tego w porównaniu do tego falownika to jest taka, że ten ma bardzo, bardzo wolną re-, czas reakcji, czyli jak wiatrak się rozpędza, turbinka się rozpędza gdzieś do około e, pięćset obrotów, no, w-, podając to w napięciu w woltach, no to powiedzmy osiemdziesiąt pięć wolt, on za późno reaguje i wyrzuca wszystko na obciążenie, na, na grzałkę wrzuca. Także dużo energii się marnuje, a ten z kolei wyhamowywuje za wcześnie. Także turbinka wiatrowa nie ma czasu, żeby się rozpędzić za bardzo, więc to jest plus tej ładowarki, że po prostu nie rozpędza do pełnych obrotów tej turbiny, tylko wykorzystuje każdą moc, którą ta turbinka dostarczy w pełni. No i tak jak mówię, do pięćdziesięciu woltów to jest M P P T, do pięćdziesięciu woltów maksymalnie, powyżej pięćdziesięciu woltów jest P W M, więc no, no szału nie ma, powiem tak. Super nie jest, jest lepszy od, od tego Sun falownika. Wykorzystuje więcej mocy. No niedługo go mam, ale tu łącznie już troszkę dziewiętnaście kilowatogodzin wygenerował łącznie, ale w tym roku słabe warunki pogodowe są do, do produkcji prądu z y, wiatru, z turbiny wiatrowej. Mało wiatru, mało wieje, a jak wieje, to strasznie turbulentne takie powiewy są i no, no nie idzie tego wykorzystać w żaden sposób. I kolejna rzecz, to prawdopodobnie zrezygnuję z tego bocznego ramienia.
Z tego bocznego ramienia, bo nie ma takiej potrzeby już wyhamowywać turbinki i ona po prostu, kontroler ładowania pięknie ją wyhamowywuje i wszystko dzieje się samo. Nie trzeba się tu niczym martwić. A w razie roz, rozpędzenia się za bardzo, to jest rezystor wielki, który wyhamuje ją. No i chyba tyl, tyle. No. Fotowoltaika pracuje. Te moduły działają. Plamy nadal się pojawiają na modułach. Nie wiem dlaczego. Sprawdzałem termowizją, nic się nie grzeje. Nie widać jakichś uszkodzeń. A mimo, mimo to takie dziwne plamy, zwłaszcza jak jest zmiana temperatur. Z zimna, z zimno na ciepło jak się robi, to takie plamy specyficzne wychodzą. Taki krótki, ta krótka aktualizacja. Turbinka szaleje, kręci, produkuje energię. E, ten przyrząd do mierzenia prędkości wiatru, kurczę, gdzieś tam połączenie prawdopodobnie się uszkodziło, kabelek zasilający. No i mi to nie działa, muszę się wy, wywspinać, drabinę przynieść i, i poprawić połączenie. Tyle na, na dziś. Pozdrawiam wszystkich, słońca życzę. Do zobaczenia. Cześć.